Moi drodzy, dzisiaj zanim będziemy mówić trochę więcej o niebie, chcę Was też uprzedzić, że będzie o duszach w czyśćcu cierpiących, bo przecież one czekają na naszą modlitwę, ale o nich, no dobra, po rozważaniu. Najpierw idziemy do Jezusa. U świętego Jana od Krzyża, Panie Jezu, czytamy: wiem, że wielu z tych, którzy uważają się za przyjaciół Chrystusa, zna Go za mało, szukając bowiem u Niego pociech i upodobań dla siebie, kochając raczej siebie niż Jego gorycze i śmierć. Ty nas, Panie, uczysz, co to znaczy widzieć tę przestrzeń, którą chcesz nam podarować wobec miłości, jaką masz do każdego człowieka. W ten piątkowy dzień, kiedy uczymy się umartwienia, zawierzamy Tobie wszystko, jedynemu Zbawcy i Panu. Amen. Posłuchajmy słowa. Nie pozwólcie, aby wasze serca były wstrząśnięte. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu mego Ojca jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Teraz idę tam, aby przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, to znowu powrócę i zabiorę was do siebie, abyście byli tam, gdzie ja jestem. A znacie drogę, dokąd idę. Na to odrzekł Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Jezus mu odpowiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchu Święty, działaj. Przepiękna Ewangelia, którą bardzo często odczytywałem, kiedy jeszcze byłem na parafii wiele lat temu, na pogrzebach. Dlaczego? Dlatego, że ona jest pełna nadziei. No i przyznam się przed wami, że zaglądałem wtedy do słownika greckiego, kiedy brałem to słowo wstrząśnięte, które dzisiaj jest no tak przetłumaczone. Ono było tłumaczone na różny sposób. Niech się nie trwoży wasze serce, niech wasze serce nie doznaje zawodu, niech wasze serce nie lęka się, niech wasze serce w najróżniejszych odsłonach w języku greckim można to słowo przetłumaczyć. Ale to wszystko jakby ma nam pomóc zobaczyć nadzieję ze względu na co? No Jezus przekonuje uczniów ze względu na miłość, którą On chce dać wszystkim, którzy za Nim postępują. Bo przecież On jest drogą.
On jest prawdą, On jest życiem. I Jezus mówi, to jest słowo, które ma wam pomóc zobaczyć tę perspektywę, którą ja widzę, którą ja przygotowuję, którą ja będę przygotowywał, bo przecież idzie przygotowywać nam miejsce w domu Ojca. I to miejsce nie byle jakie, no bo ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć. Pamiętam, jak jeden ze świadków Jehowy się obruszył na te słowa. Kiedy ostatnio cytowałem, <laughs> to cała grupa ludzi się roześmiała, <laughs> bo świadek Jehowy przyniósł taką książeczkę, w której był pokazany raj. I jedna z osób, która patrzyła na ten raj, tak popatrzyła i mówi, ale mi się to w ogóle nie podoba, jeżeli tak jest w raju, to sorry, ja tam nie chcę, nie? I on był zaszokowany, że jak to? No mówi, to jest zbyt słabe dla mnie, żeby teraz myśleć o tym, co tutaj jest narysowane. I taki bardzo logiczny argument był szalenie trudny do przeskoczenia dla tego świadka Jehowy, bo on w pewnej chwili zobaczył, że rzeczywiście to jest dość biedne i ubogie pokazanie rzeczywistości, której nie da się opisać w żaden sposób żadnymi słowami. Jezus daje nadzieję, dlatego że, wiecie, no my jesteśmy tutaj pielgrzymami, jesteśmy bardzo krótko. Ci spośród nas, którzy mają doświadczenie także zmarłych, oni wiedzą o tym, że ci zmarli no, mogą wypraszać potrzebne łaski. Stąd cała katolicka nauka rozwinięta o czyśćcu, która no, jest oparta nie tylko na Słowie Bożym, ale na tych wszystkich doświadczeniach mistycznych, które mieszczą się w tym, co mówi Słowo Boże. I może Słowo Boże w tych fragmentach przez Księgi Machabejskiej, której możemy poczytać no, w kluczu tego, że oni nawet czyniąc zło mieli szansę na niebo, to nie jest usprawiedliwienie do czynienia zła. Czy to w kluczu Ksiąg Nowego Testamentu, kiedy Jezus mówi o rzeczywistości no, odpuszczania grzechów jeszcze w życiu przyszłym, no to jest miejsce, które, jak wierzymy, przygotowuje nas do bezpośredniego wejścia do nieba. No bo jeżeli jestem dobry, ale niewystarczająco dobry, choć nigdy wystarczająco dobry nie będę, bo mam ufać Bożemu miłosierdziu, o drogocennej krwi Chrystusa jako doskonałej ofierze na drzewie krzyża, no to tak naprawdę ta poczekalnia, że tak się umówmy, <laughs> to przejście, które powoduje, że mogę w jakiś sposób zadośćuczynić za moje grzechy, no staje się dla mnie przepustką do nieba. I Jezus absolutnie nie wycina tego fragmentu ze swojego nauczania w kontekście właśnie miejsca, gdzie będą jeszcze odpuszczane grzechy. Oczywiście on dodaje tam, że niektóre grzechy nie będą odpuszczone ani teraz, ani w życiu przyszłym.
No ale co mówią nam ci wszyscy, którzy mają jakieś doświadczenie z duszami w czyśćcu cierpiącymi? Oczywiście mam nadzieję, że wiecie o tym, że w Polsce jest przynajmniej jeden zakon, na tyle na ile ja się orientuję, wspomożycielek dusz czyśćcowych. Są to siostry, które nawet w niedzielę chodzą 2 razy na mszę świętą, żeby zadośćuczynić tym, którzy opuszczają niedzielną mszę świętą. One także organizują świetne rekolekcje dla osób po stracie bliskich. One wydobywają te fragmenty biblijne, które tyle zacytowałem tak skromnie. Natomiast nie wiem, czy korzystaliście z takich sytuacji, kiedy prosząc Boga za dusze czyśćcowe, doświadczyliście ich wstawiennictwa. Ja pamiętam, kiedy mnie to bardzo przekonało, bo ucząc się po nocach nie mogłem wstać i wtedy pewnie się ucieszy ksiądz Jarek Fałdowski, on opowiedział dwie historie, w których postanowiłem to sprawdzić. Jedna dotyczyła właśnie <laughs> dusz czyśćcowych, o które poprosił student jeden. On uczył się na medycynie do godziny 3, a o 6 już musiał wstawać. No i modląc się za dusze czyśćcowe, słuchajcie, no doprowadził do tego, że sam miał przeżycia z duszami czyśćcowymi. Na przykład jedno było takie, że godzina 6 rano, nic go nie mogło wzbudzić, żadne budziki. I nagle słyszy, że radio w kuchni gra, nie? Więc idzie, wiecie, tak przeciera oczy ze zdumienia, że właściwie ta godzina, że on idzie do tej kuchni, że właściwie nie, żeby to radio wyłączyć. Doszedł do kuchni, radio przestało grać, patrzy, a wtyczka w ogóle nie jest włączona do kontaktu, nie? Wstrząsnęło nim to tak, że mówi, że od razu spojrzał na zegarek, wow, 6. No ale nie wystraszył się tego, no bo tutaj Bóg też dobiera sposób budzenia nas, jeżeli tego potrzebujemy. Spróbujcie, pomódlcie się za dusze w czyśćcu cierpiące. Dzisiaj możecie napisać potem w komentarzach w dniu jutrzejszym, jak to zadziałało. <laughs> I druga sytuacja, o której też opowiadał ksiądz Jarek Fałdowski, studenta, który mówi, znowu pomodlił się za duszę w czyśćcu cierpiące i rano czuje, jak zawsze, kiedy jest w domu, jak mama go budziła, czyli takie dłonie ciepłe na twarzy, nie, tak miłe, miłe uczucie, więc otworzył oczy, przygląda się, gdzie ta mama, a nikogo nie ma, nie? Patrzy na zegarek, 6. Ja nie miałem takich doświadczeń ani z radiem, ani z dłońmi na twarzy, ale miałem kiedyś takie doświadczenie w seminarium, nie mogłem sobie poradzić ze wstaniem na takiej kadencji, bo wakacje przyjeżdżaliśmy do pracy, przy wykopkach, przy ziemniakach, przy truskawkach, przy marynowaniu różnych. Po prostu praca to była wpisana była w przygotowanie do kapłaństwa. Na 2 tygodnie przyjeżdżało się do pracy, do seminarium właśnie u nas. I pamiętam, że no z chłopakami wiadomo, jak po pracy, no to idziemy jeszcze jakiś film dobry obejrzeć. Mieliśmy oczywiście rytm też modlitwy, msza święta.
I głupio mi się zrobiło, świętej pamięci ksiądz Konstanty Kucyk jednego dnia, pomimo tego, że nastawiłem zegarek, no nic nie słyszałem. Mówię, Panie Boże, jak stanął przed moimi drzwiami, ja w szlafroku, Rafale, spóźniliśmy się na modlitwy i na mszę świętą. No, przeprosiłem oczywiście, jeszcze kawałek śniadania się <laughs> załapałem. No ale następnego dnia mówię, Panie Boże, no nie słyszę budzika, no po prostu co jest? Tak dobrze mi się śpi po takim całym dniu pracy. <laughs> I pamiętam taką sytuację, że się pomodliłem chyba koronką do Bożego Miłosierdzia. Na jutro o niej trochę opowiem. No i kiedy pomodliłem się koronką do Bożego Miłosierdzia, następnego dnia zerwałem się, bo słyszę znowu pukanie do drzwi. Mówię, Panie Boże, znowu zaspałem, ale numer, mówię. Zarzuciłem szlafrok na siebie, podbiegam do drzwi, otwieram drzwi, żeby znowu się ukorzyć i przeprosić. Otwieram drzwi, patrzę, nie ma z jednej strony, nie ma z drugiej strony nikogo, patrzę na zegarek. Jest godzina, słuchajcie, pozwalająca mi się przygotować do Eucharystii, do modlitwy. Mówię, wow, dusze w czyśćcu cierpiące. No dobra, dzisiaj trochę było świadectw. Chciałbym, abyśmy dzisiaj, pomimo tego, że nie jest to święto wspomnienia zmarłych, to my ich wspominamy, żebyśmy w komentarzach wpisali tych, których już pośród nas nie ma, a którzy byli ważni dla nas, którzy na tej drodze naszego życia już są tam, po drugiej stronie. Będziemy ich ogarniać naszymi modlitwami, bo przecież jeśli wszystko może stać się modlitwą, to także tych, których już pożegnaliśmy, wpisując imiona, to jest najdrobniejszy znak tego, że o nich pamiętamy. To nawet może być przez wpisywanie forma modlitwy. A jeśli ktoś dorzuca serduszko, to dzisiaj pośród serduszek płyta z Cenacolo, z pięknymi, pięknymi śpiewami z Cenacolo, ale z Medjugorje dokładnie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Ciągle będę Wam dziękował za zrzutkę, która jest podpięta. No i jak Bóg da, do zobaczenia jutro.